Szczęść Boże! Witam każdą z Was, każdą z kobiet, które chciałyby wejść w ten Wielki Post na nowo, na nowo oddać swoje serce Chrystusowi, aby On je przemieniał. Dzisiaj w tym cyklu właściwie spotkań Wielkiego Postu proponuję taki klucz rozeznania woli Bożej, pełnienia woli Bożej według Stinisena. Na ten miesiąc rozpoczynający Wielki Post, dokładnie na tą środę popielcową, przygotowałam dla Was pewnego rodzaju takie wprowadzenie w temat, żeby skupić się na pewnych rzeczach, abyśmy mogły później przejść do kolejnych. Więc na początku zobaczmy, że w tym Wielkim Poście wychodzisz na pustynię. Razem z Jezusem wychodzisz na pustynię. Przed nami kawałek czasu, ale także za nami, jeżeli też uczestniczyłaś w tych różnych spotkaniach, konferencjach, które były proponowane, to na pewno masz w sobie to doświadczenie, że jesteś umiłowaną córką Boga, że jesteś właśnie tą wybraną. My swoją drogę zaczynamy od wyjścia na pustynię, ale musimy zobaczyć kontekst. Przez te prawdopodobnie trzydzieści lat życia ukrytego Jezus przyjmuje chrzest nad Jordanem z rąk Jana. I tam wydarza się rzecz przedziwna. Jezus i Jan Chrzciciel, o tym na pewno wiemy, słyszą te słowa, kiedy Ojciec wypowiada o swoim Synu. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. A także Jan Chrzciciel widzi gołębicę, czyli właśnie symbol Ducha Świętego. To jest bardzo ważny moment. Moment ym, poznania, kim jestem. Moment zgłębienia swojej tożsamości. Dlaczego? To jest ważne, aby móc pójść dalej. Dopiero mając to doświadczenie, możemy szukać czegoś więcej. Bez tego doświadczenia będziemy się gubić. I zobaczmy, że także my, patrząc na te wszystkie różne konferencje, mogłyśmy dotknąć tego, kim jesteśmy, kim jesteś.
Jakie są w tobie emocje, uczucia, jakie myśli, jakie są twoje słabe strony, ale jakie są twoje mocne strony, jakimi talentami Bóg cię obdarzył, ale także jakie są twoje wady, z czym się zmagasz. To jest bardzo ważne. To buduje też taki dobry fundament wartości samej siebie. Wiem, kim jestem, ale jeszcze bardziej ten fundament wartości buduje się na tym, że jestem pewna, jesteś pewna, że Bóg Ojciec jest, po prostu On widzi cię i wie, że jesteś pełna wartości, że w Jego oczach jesteś cenna, że jesteś w Jego oczach perłą, której, o której On nigdy nie zapomni, której zawsze będzie szukał. I wychodząc dopiero z tego doświadczenia, przejdźmy dalej, że Jezus mm, dokładnie wychodzi na pustynię, ale wyprowadza go tam Duch Święty, tak jak mamy to u jednego z ewangelistów powiedziane, że Duch Święty wyprowadza Jezusa na pustynię. Tam przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy zmaga się z pokusami szatana, pości, ale jest to czas też intensywnej modlitwy. I znów Duch Święty go wyprowadza. Wyprowadza go i wtedy Jezus zaczyna dopiero głosić dobrą nowinę. Zaczyna objawiać innym, po co przyszedł na ten świat, dlaczego posłał go Ojciec. Zobaczmy, że dla nas ten czas Wielkiego Postu może być takim czasem trochę próby, czasem zmagania, ale jednocześnie jest to czas, dokładnie czas badania swojego serca. Dokładnie jeden z proroków mówi nam, że Bóg wyprowadził przez te czterdzieści lat na pustyni Izraela, aby cię wypróbować i poznać, co jest w twoim sercu. Izrael szedł przez pustynię te czterdzieści lat, żeby Bóg mógł zobaczyć, co jest w jego sercu. I ty wchodzisz w Wielki Post, aby Bóg mógł zobaczyć, co jest w twoim sercu, abyś ty sama mogła zobaczyć, co się dzieje w twoim sercu, co w nim jest. Więc Jezus wychodzi na pustynię, tam gdzie Jan spędził całe swoje życie.
I to Jan wołał, i Jan woła do nas: prostujcie ścieżki dla Pana. Jak powie jeden z proroków, ta pustynia ma zakwitnąć, że Jezus chce, aby pustynia twojego serca zakwitła. I Jezus właśnie wychodzi dlatego na pustynię, która jest symbolem twojego serca, aby ta pustynia zakwitła, aby twoje serce zakwitło. I teraz warto zatrzymać się, co jest tą pustynią twojego serca. Co jest tym może bezsensem twojego życia? Co jest glebą pozbawioną urodzaju? Z czym zmagasz się w twoim życiu? Bo Bóg chce przyjść i modlić się na pustyni twojego serca. Modlić się tymi słowami psalmu: naucz mnie, Panie, pełnić Twoją wolę. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Na pustyni przygotujcie drogi Panu. Wtedy ujrzycie chwałę Pana. Możemy razem z Jezusem, który przychodzi na pustynię Twojego serca, możesz razem z Nim modlić się tymi słowami, słowami psalmu. Naucz mnie chodzić Twoimi drogami, naucz mnie pełnić Twoją wolę. Ześlij światłość i wierność Twoją, aby one mnie wiodły. Potrzebuję, Boże, Twojego światła, potrzebuję światła Twojego słowa, abym mogła za Tobą iść, abym mogła pełnić Twoją wolę. Warto się przy tym zatrzymać, przy tej pustyni swojego serca. Co wciąż mnie męczy, z czym nie daję sobie rady, co jest dla mnie takim ugorem. Tam właśnie Chrystus przychodzi. Tam właśnie Chrystus przez te czterdzieści dni będzie walczył razem ze mną z różnymi pokusami przeciw szatanowi, ale będzie także się modlił na pustyni mojego serca. Chciałabym przejść jeszcze do tego momentu z Ewangelii według świętego Marka, pierwszego rozdziału, od czternastego do dwudziestego wersetu. Właściwie to będzie taki, taka Ewangelia, którą będę się posługiwała. Mamy tutaj napisane coś bardzo ważnego, kiedy już Jezus przyszedł z pustyni, żeby głosić dobrą nowinę, to właśnie mamy taki bardzo ważną wiadomość. Po zaś wydaniu Jana przyszedł Jezus do Galilei, głosząc dobrą nowinę Boga i mówiąc, że wypełniła się pora i zbliżyło się Królestwo Boga. Zmieniajcie myślenie i wierzcie w dobrą nowinę. To jest tylko czternasty i piętnasty werset. Więc zobaczmy, że Jan został uwięziony, został wydany. Pokazuje nam to bierność Jana, ale zobaczmy tą bierność w bardzo pozytywnym świetle, że Jan pozostaje bierny, aby Bóg mógł działać, aby Jezus mógł głosić Ewangelię. I podobnie dzieje się to w Eucharystii. Przychodzimy na Eucharystię i Bóg oddaje się nam. My to przyjmujemy, być może biernie, ale także możemy oddawać się Jemu. I co dalej? Popatrzmy, że świadectwo Jana cały czas trwa, wręcz osiąga swój cel w jego męczeństwie. Ale w rzeczywistości właśnie Jan jest wydany jak Jezus. Jezus zostaje, zostanie wydany, ale wydają go nie tylko ludzie, ale w ręce ludzi wydaje go jego Ojciec. I stąd widzimy, że w naszej bierności działa Bóg, ale jednocześnie nawet nasze negatywne czyny jest w stanie Bóg przemienić w pozytywne. Więc za przykładem Jana możemy dać miejsce Bogu do działania poprzez swoje zawierzenie. I o tym zawierzeniu Panu Bogu będziemy mówić właśnie w kolejnych konferencjach w Wielkim Poście. Posłużę się tutaj traktatem Stinisena Ojcze, Tobie zawierzam. Właśnie tam Stinissen mówi o takich trzech rodzajach zawierzenia, trzech etapach zawierzenia Bogu. Po pierwsze, przyjąć wolę Bożą, po drugie, być posłusznym woli Bożej, po trzecie, być narzędziem Boga.
Kiedy Jezus właśnie przychodzi, mamy ten fragment już z pustyni, to Jan usuwa się na bok, aby to Jezus mógł zacząć działać. Ale Jezus głosi właśnie te słowa: nawracajcie się, czyli dokładnie z greckiego zmieniajcie myślenie i wierzcie w dobrą nowinę. Więc ta zmiana myślenia, metanoja, z hebrajskiego oznacza iść w kierunku przeciwnym. Czyli popatrzmy, że musi być zmiana myślenia i zmiana kierunku. Czyli to, co zewnętrzne i to, co zewnętrzne, musi iść w parze. Z rozumu do serca. Dlatego Jezus w pewnym momencie mówi faryzeuszom, że ten lud czci mnie tylko wargami, a daleko jest ode mnie swoim sercem. Czyli chodzi także o przemianę serca. Czyli nie zmienię swojego kierunku, jeżeli nie przemienię swojego myślenia. Muszę przemienić myślenie, aby także zmienić kierunek swojego działania, kierunek mm, swojej drogi. Więc uwierzyć, wierzyć, credere, dokładnie można to powiedzieć cordare, serce dać. Oddać serce Ewangelii. Czy w moim sercu jest dobra nowina? Czy w moim sercu jest Ewangelia Jezusa Chrystusa? Czy nadal nie tylko rozważam to słowo, ale nim żyję? To słowo tętni w moim sercu, ono rośnie, wzrasta, zapuszcza korzenie. To jest właśnie cały proces oddania serca, uwierzenia Ewangelii, zawierzenia właśnie y, Słowu. Więc przed nami czas pustyni. Pustyni, y, której każda z nas będzie przeżywała może trochę inaczej. Warto zobaczyć, czym jest pustynia Twojego serca. Warto zmierzyć się z tym może nieurodzajnym, nieurodzajną glebą, jakimś bezsensem, który gdzieś tam na, cię trapi.
Warto także zobaczyć, że pustynia to czas też działania Chrystusa, który przychodzi na to, na to miejsce mojej pustyni i chce, aby ona zakwitła. On modli się we mnie. On modli się na pustyni mojego serca. O ten deszcz urodzajny. O ten deszcz, w którym znów wszystko na tej pustyni rozkwitnie. I warto także przez ten czas mm, otworzyć się na działanie Boże. <clears throat> Otworzyć się na to, że może pozostać w pewnej bierności, ale bierności otwartej. <clears throat> Aby to Chrystus w tym czasie mógł działać. Aby to On mógł przemieniać. I warto także zatrzymać się właśnie przy tym, przy zmianie myślenia, także zmianie kierunku, ale jednocześnie uwierzenia Ewangelii, oddania serca Ewangelii, aby to zawierzenie Słowu dokonało się w nas. Zapraszam na kolejną konferencję. Ogarniam modlitwą i życzę każdej z Was, aby wzrastała. Wzrastała w miłości Bożej i wzrastała właśnie w Słowie. Zawierzała się całkowicie Słowu, całe swoje życie i to wszystko, co jest w waszych sercach. Życzę wam wszystkiego dobrego i życzę także, aby ten Wielki Post przyniósł po prostu wam dużo zadziwień, dużo radości, dużo inspiracji, dużo odkryć. Właśnie, że ta pustynia może zakwitnąć. Wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem. Jeszcze raz ogarniam modlitwą.